Kolejne zadanie. Dwie rodziny, czteroosobowa oraz pięcioosobowa, wyjechały na wycieczkę, za którą łącznie zapłaciły 10 620 zł. Kosztami podzieliły się proporcjonalnie do liczby osób. Ile zapłaciła każda z rodzin? Co tutaj musimy zrobić? Teoretycznie zadanie z proporcji, bo podzieliły się. Proporcjonalnie do liczby osób, ale można to zrobić w ten sposób. Koszt całkowity wycieczki to było 10 620 zł. I na tą wycieczkę tutaj pojechały 4 osoby, a tu 5, czyli łącznie pojechało 9 osób. A zatem podzielę tą kwotę przez 9 osób, żeby wiedzieć, ile wynosił koszt pobytu na wycieczce jednej osoby. 10 podzielić na 9, mamy 1. 1 razy 9 to jest 9. Odejmujemy 1, spisujemy 6. 16 dziewiątka zmieści się raz. 1 razy 9 to jest 9. Odejmujemy, mamy 7. I spada nam tutaj dwójka. 729 zmieści się 8 razy, 8 razy 9 mamy 72. Jak odejmiemy, tutaj nie ma nic, mamy 0, a zatem 0. Czyli jedna osoba za wycieczkę płaciła 1180 zł. No to teraz, jak już wiemy, że za jedną osobę mamy 1180. No, policzymy, ile zapłaciła osobowa rodzina, a zatem pomnożymy przez 4. To będziemy już za chwilę mnożyć. 4 razy 0 jest 0, 4 razy 8, 32, 2, 3 w pamięci, 4 razy 1, 4, dodać 3, mamy 7, 4 razy 1 mamy 4. A zatem ta rodzina czteroosobowa za wycieczkę zapłaciła 4720 zł. Żeby policzyć, ile zapłaciła 5 rodzina, możemy od 10 620 zł odjąć tą kwotę, albo te 1180 pomnożyć teraz przez 5 osób. I mnożymy. 5 razy 0, 0 5 razy 8 40 0 tu 4, 5 razy 1 5 i 4 mamy 9 i 5 razy 1 mamy 5. Czyli wyszło 5900. No możemy teraz te dwie kwoty dodać, żeby sprawdzić, czy dobrze mamy zrobione zadanie. A zatem 5900 zł dodać

0 osobowa zapłaciła 4720 zł a pięcioosobowa, osobowa. Tak w skrócie już. napiszę 5900 złoty. Oczywiście za wycieczkę, o której mowa w zadaniu.